To tylko zadrapanie, przestań przesadzać. Nie płacz, nic się nie stało. Jak chcesz być silny, to nie marudź. Brzmi znajomo? A teraz wyobraź sobie dziecko, które rzeczywiście coś boli. Może nie tylko kolana, ale serce. Może nie tylko dzisiaj, ale od miesięcy. Tyle, że ono boi się o tym powiedzieć, bo wie, że nikt nie posłucha. Bo nauczyło się, że ból trzeba chować, że lepiej milczeć niż być wyśmianym, zlekceważonym albo ukaranym. W tym filmie opowiem Ci historię, która może być Twoją historią albo historią Twojego dziecka. Zobaczysz, jak rodzi się cisza między rodzicem a dzieckiem, jak z drobnych słów i gestów powstaje mur, przez który nie przedrze się żadna emocja. Ale też pokażę Ci, jak ten mur można rozbić. Do końca filmu zrozumiesz jedno. Nigdy nie jest za późno, żeby nauczyć dziecko, że jego ból ma znaczenie.
Dołącz do naszej grupy na Facebooku.
Kliknij link w opisie i pobierz darmowe e-booki. Jak rozmawiać z dzieckiem o trudnych emocjach oraz jak budować pewność siebie u dziecka. Zasubskrybuj, jeśli czujesz, że ktoś w końcu mówi twoim głosem. Czy kiedykolwiek zadałeś sobie pytanie, dlaczego twoje dziecko nic nie mówi, nawet kiedy wiesz, że coś jest nie tak? Nie ma gorączki, nie ma rany, ale wzrok ucieka w bok, ciało się napina, a na pytanie, czy coś się stało, odpowiada tylko ciche nie. Czasem dzieci nie mówią o bólu fizycznym, czasem o bólu emocjonalnym, a czasem o jednym i drugim, bo nie potrafią ich od siebie oddzielić. Ale jedno jest pewne, one czują i wiedzą, że coś jest nie tak. Tylko boją się o tym powiedzieć. Dlaczego? Bo dziecko nie ocenia świata tak, jak dorosły. Ono uczy się świata przez reakcje, przede wszystkim reakcję rodzica. Jeśli raz usłyszy nie przesadzaj, przestań się mazać, nic ci nie będzie, to w jego głowie pojawia się pierwsza zasada przetrwania. Lepiej milczeć. Z każdym kolejnym razem tworzy się schemat. Ból równa się niepotrzebny kłopot. Płacz równa się coś, co denerwuje rodzica. Słabość równa się coś, czego nie wolno pokazać. A z tego schematu rodzi się strach przed szczerością.
Co ciekawe, dzieci uczą się tego nie tylko z tego, co do nich mówimy. Uczą się przez obserwację. Jeśli widzą, że dorośli ignorują swój własny ból, nie rozmawiają o uczuciach, nie zatrzymują się, gdy coś boli, to biorą to za normę. W ich głowie koduje się przekaz: silni ludzie nie mówią, że boli, więc jeśli boli, jestem słaby, a jak jestem słaby, nikt nie chce mnie słuchać. Zatrważające? Zobacz jeszcze jedno. W badaniach nad lękiem dziecięcym psychologowie odkryli coś przerażająco prostego. Niektóre dzieci wolą znieść ból, niż ryzykować reakcję dorosłego. Nie chcą narobić kłopotu. Nie chcą, żeby rodzic się zdenerwował, zmartwił, zawstydził. Dziecko woli cierpieć, niż zobaczyć na twojej twarzy rozczarowanie albo złość. I to właśnie ten cichy, wewnętrzny mechanizm sprawia, że wiele dzieci nosi swój ból jak tajemnicę. Tak długo, aż zaczyna ona krzyczeć z ich zachowania, ciała, snów, ocen, zachowań agresywnych albo całkowitego wycofania. I wiesz, co jest najtrudniejsze? Że im dłużej dziecko uczy się milczenia, tym trudniej potem nauczyć je mówić. Ale nie jest to niemożliwe. W kolejnej części pokażę Ci, jak styl wychowania może albo budować most, albo dokładać cegły do tego muru. Ale zanim przejdziemy dalej, zatrzymaj się na moment i zadaj sobie jedno pytanie. Kiedy twoje dziecko ostatni raz powiedziało: to mnie boli? I czy zostało wysłuchane? Wyobraź sobie dom, w którym cisza nie oznacza spokoju, tylko napięcie. Dom, w którym dziecko wie, że jeśli coś powie nie tak, jeśli zapłacze, jeśli się przyzna, że coś boli, może spotkać się z karą, ośmieszeniem albo kompletnym niezrozumieniem. To nie musi być krzyk, to nie musi być przemoc, to może być coś o wiele bardziej podstępnego – lękowy styl wychowania. To wtedy, gdy dziecko nie wie, czego się spodziewać, kiedy rodzic raz pociesza, a innym razem wybucha, gdy miłość jest warunkowa, gdy dobry dzień zależy od humoru mamy albo presji, jaką ojciec przynosi z pracy. To właśnie wtedy w dziecku buduje się nie zaufanie, ale ostrożność. Nie otwartość, ale czujność, nie bliskość, ale emocjonalna strategia przetrwania. Wiesz, jakie są skutki?
Dziecko może na zewnątrz wyglądać jak grzeczne i posłuszne, ale w środku toczy ciągłą walkę o akceptację. Zaczyna kalkulować, co wolno mu czuć. Zastanawia się, czy jego emocje są w ogóle ważne. I coraz częściej wybiera to, co najbezpieczniejsze – milczenie. Ale to dopiero początek. Badania psychologiczne pokazują, że dzieci wychowane w lękowym stylu częściej zmagają się z chronicznym stresem, zaburzeniami lękowymi, perfekcjonizmem, brakiem poczucia własnej wartości, trudnościami w budowaniu relacji oraz tłumieniem bólu, zarówno fizycznego, jak i emocjonalnego. I to tłumienie nie znika. Ono dorasta razem z dzieckiem. Z nie wolno mi płakać robi się muszę być silny. Z nie chcę nikogo martwić powstaje sam sobie poradzę. Z nie powiedziałem, że coś mnie boli, rodzi się dorosły, który nie potrafi prosić o pomoc, nawet gdy cierpi. Co gorsza, często przekazuje to dalej. Bo lękowy styl wychowania ma jedną okrutną cechę. Jest dziedziczny. Rodzice, którzy sami byli wychowywani w atmosferze lęku i napięcia, często nieświadomie powielają ten sam schemat. Nie dlatego, że chcą skrzywdzić, ale dlatego, że nie znają innego języka bliskości, bo sami nigdy go nie usłyszeli. I tu pojawia się najważniejsze pytanie, czy da się to przerwać? Tak, ale najpierw trzeba zobaczyć ten schemat, nazwać go. Zrozumieć, jakie zostawia ślady w psychice, w ciele, w relacjach. I właśnie po to jest ten film. Bo jeśli masz odwagę spojrzeć prawdzie w oczy, jesteś już o krok od zmiany. W kolejnej części pokażę Ci, jak stać się dla dziecka przewodnikiem, który nie rani, tylko słucha, prowadzi i daje siłę.
Wyobraź sobie dziecko, które przychodzi do ciebie z czymś trudnym.
Może płacze, może milczy i patrzy w podłogę, może rzuca przedmiotami, bo nie potrafi nazwać emocji. A ty jesteś pierwszą osobą, do której ono przychodzi. To, co zrobisz teraz, zadecyduje o tym, czy wróci do ciebie następnym razem. I właśnie tu zaczyna się rola, o której rzadko się mówi. Nie strażnika, nie sędziego, nawet nie nauczyciela, tylko słuchającego przewodnika. Co to znaczy? To znaczy być obecnym, zanim zaczniesz działać. Nie poprawiać, nie oceniać, nie naprawiać wszystkiego od razu, tylko usiąść obok i wysłuchać. Do końca.
Słuchający przewodnik wie, że dzieci nie potrzebują od razu rozwiązań. Potrzebują przestrzeni, w której mogą być autentyczne, bez presji, bez wstydu, bez lęku, że przesadzają. To wymaga odwagi, bo oznacza to, że zamiast wybuchnąć, co ty znowu wyprawiasz, mówisz: widzę, że coś się dzieje. Chcesz, żebyśmy o tym porozmawiali. Brzmi prosto, a jednak to jeden z najpotężniejszych aktów rodzicielstwa. Dlaczego? Bo gdy dziecko doświadcza emocjonalnego bólu i nie zostaje wysłuchane, jego mózg uczy się, że emocje są zagrożeniem. Ale gdy znajdzie przy sobie spokojnego dorosłego, który potrafi pomieścić jego złość, łzy, lęk, mózg dziecka uczy się czegoś zupełnie innego. Moje uczucia są okej. Jest ktoś, kto mnie rozumie. Jestem bezpieczny. To właśnie ten moment, w którym buduje się regulacja emocji, zaufanie i wewnętrzne poczucie wartości. Badania potwierdzają, że dzieci, które wychowywane są w obecności emocjonalnie dostępnych dorosłych, szybciej uczą się nazywać emocje, mają mniej wybuchów agresji i rzadziej doświadczają zaburzeń lękowych. Ale nie chodzi tu o technikę, chodzi o relacje.
Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi, nie musisz być idealny. Musisz być prawdziwy, cierpliwy i gotowy, by słuchać. W praktyce to oznacza mniej mówienia, więcej pytania, mniej wykładów, więcej ciekawości, mniej bo ja w twoim wieku, a więcej co mogę teraz dla ciebie zrobić.
Bo słuchający przewodnik nie prowadzi dziecka tam, gdzie sam chce. On idzie obok i pokazuje, że żadna emocja nie jest zbyt duża, by ją unieść razem. W kolejnym fragmencie pokażę Ci konkretne sposoby, jak wspierać dziecko, gdy boi się mówić o bólu, tak by naprawdę usłyszało: Twoje uczucia mają tu swoje miejsce.
Dzieci nie przychodzą do nas z gotowym językiem emocji.
One go dopiero tworzą. Z naszych reakcji, z tonu głosu, z tego, jak reagujemy, gdy nas potrzebują najbardziej. Pytanie więc nie brzmi, dlaczego moje dziecko nie mówi, że coś je boli, tylko czy moje dziecko czuje się bezpieczne, żeby to powiedzieć. Bo ból, ten fizyczny i ten emocjonalny, to nie tylko rana, to też zaufanie. Zaufanie, że mogę przyjść do ciebie z czymś trudnym, nieidealnym, może nawet głupim i nie zostanę zawstydzony, nie zostanę zignorowany, nie zostanę odepchnięty słowami nie przesadzaj, to nic takiego, zaraz ci przejdzie. Jeśli chcesz, by twoje dziecko mówiło, że coś je boli, nie pytaj tylko, co się stało. Zacznij od tego, co teraz czujesz.
Gdybyś mógł narysować to, co się dzieje w środku, co by tam było? Dla dzieci słowa to często za mało, ale one umieją rysować, pokazywać na misia albo opowiadać historię o smoku, który ma coś w brzuchu. To są ich metafory bólu. I właśnie tam, w tych opowieściach, czai się prawda. Ale żeby ta prawda wyszła na powierzchnię, dziecko musi czuć, że nie zostanie ocenione, że możesz słuchać bez poprawiania, bez moralizowania, bez własnych interpretacji. W praktyce oznacza to: nie wchodź z butami w jego historię, nie spiesz się z rozwiązaniami, nie szukaj winnych, tylko emocji. Powiedz: jestem tu, możesz mi wszystko powiedzieć. Nie będę się śmiać, nie będę zły. Po prostu chcę wiedzieć, co czujesz.
Czasem trzeba powiedzieć to nie raz, nie dwa. Czasem trzeba zbudować całą scenę, stworzyć domowy rytuał rozmowy o uczuciach. Przy rysowaniu, przed snem, przy wspólnym gotowaniu. Dzieci często nie mówią o bólu wtedy, gdy my pytamy, ale mówią wtedy, gdy czują, że ich świat jest przyjęty, nawet jeśli jest trochę poplątany. I jeszcze jedno. Jeśli chcesz, by twoje dziecko mówiło o swoim bólu, pokaż mu, że ty też potrafisz mówić o swoim. Nie musisz być skałą, możesz być mostem. Możesz powiedzieć: dziś też miałem trudny dzień, trochę mnie bolało w środku, ale pomaga mi, gdy o tym mówię. Chcesz spróbować też? Bo dzieci nie potrzebują idealnych rodziców, potrzebują prawdziwych ludzi, którzy uczą je, że ból nie jest wstydem. Ból jest sygnałem, a sygnały się zauważa, a nie ignoruje.
Na koniec, jeśli ten film poruszył coś w tobie, jeśli poczułeś, że mówimy tym samym językiem, to zostań z nami na dłużej. Dołącz do naszej grupy na Facebooku. Znajdziesz tam wsparcie, zrozumienie i ludzi, którzy też chcą wychowywać inaczej, bardziej świadomie. Kliknij link w opisie i pobierz darmowe e-booki. Jak rozmawiać z dzieckiem o trudnych emocjach, jak budować pewność siebie u dziecka. A jeśli czujesz, że ktoś w końcu mówi twoim głosem, zasubskrybuj. Będzie nam naprawdę miło, że jesteś tu z nami.